Agnieszka Rylik za kulisami gali Łomianki w Łomiankach budweld Boxing Night. Dawno cię nie widziałem, w super formie.
Dziękuję bardzo za dobre słowa.
Trenujesz?
No cały czas trochę się ruszam.
Nie da się tak zostawić tego, prawda? I odejść i nic nie robić.
No nie, no bo <laughs> kręgosłup poleci, wiesz, nie, żartuję. Nie, no to wiadomo, że już bardziej rekreacyjnie, ale coś tam staram się zachować w miarę w formie.
Dzisiaj gala, trzy dziewczyny w głównych walkach. Nie często się spotyka takie walki w Polsce, gale, na których tyle kobiet walczy. Myślisz, że to idzie w dobrym kierunku, że coraz więcej walk kobiecych będziemy mogli oglądać?
No to fajne. Ostatnio mi się bardzo podobała jakby cała atmosfera tej walki Brodnickiej z Piątkowską. Tam było sporo animozji, ale było coś ciekawe, gdzieś co mnie przyciągnęło przed telewizor i kibicowałam, więc akurat tutaj zaprosiła mnie Karolina Łukasik, jeszcze koleżanka za czasów kickboxingu, gdzie ją trzymałam za rękę na pierwszych międzynarodowych zawodach. Więc no to fajnie, fajnie. Fajnie jeszcze, żeby był poziom. Od Karoliny się nie martwię. Zobaczymy, co z resztą. Jakby Sydorenko też nigdy nie widziałam, ona ma jakąś przeszłość amatorską. Natomiast oglądałam Ewę w ostatniej walce. No to tak serce do walki, ale tam brakowało trochę techniki i taktyki.
Ty byłaś taką prekursorką, pewnie wszyscy tutaj się zaczepiają, pytają, jak to było kiedyś. Jest różnica, jak myślisz, w twoich czasach, kiedy ty startowałaś, nie było łatwo generalnie, boks zawodowy w Polsce też nie był popularny, boks kobiet jeszcze mniej, ciężko było?
No ja przecierałam szlaki jakby na początku w kickboxingu. Byłam pierwszą, miałam 16 lat, byłam jako jedyna w kadrze, 30 facetów i nikt mnie nie chciał, więc gdzieś tam za pieniądze rodziców pojechałam na pierwsze mistrzostwa. No i w boksie, no to też jakby przecieraliśmy szlaki. Ja wiem, jeszcze się kiedyś kłócili ze mną w Komitecie Olimpijskim, że gdzie boks będzie na olimpiadzie? Ja mówię, zobaczy pani, do jednej z olimpijek starszej daty. Absolutnie niemożliwe. No i tak jest. Czyli rozwinął się bardzo amatorski, tak? Jest na olimpiadzie, więc no to jakby gwarantuje, że jak jest też szkolenie takie podstawowe, to później w zawodowstwie będzie lepiej.
Zajmujesz się teraz też od strony takiej dziennikarskiej sportem. Masz okazję bywać na galach?
Powiem szczerze, że rzadko bardzo. A oglądam w telewizji.
A jaka walka cię najbardziej teraz zainteresowała, nie wiem, zaciekawiła? Która, nie wiem, nie mówię teraz o pięściarkach, mówię ogólnie o boksie zawodowym.
No, na pewno czekam na walkę Szpilki, tak? <laughs> To na pewno. A co ostatnio?
Nie pamiętam.
Nie, no myślę sobie.
<laughs>
O Jezu, też Szpilki. <laughs> Boże, z kimś się założyłam, nikt nie stawiał na niego Szpilka Adamek, ja postawiłam na Szpilkę.
Artur, jak myślisz, Tomek teraz wraca. Jest po co tak naprawdę?
No jak wraca, to po pieniądze. Jego sprawa. Cóż można powiedzieć więcej?
Powiedz, tutaj jak się teraz znalazłaś na gali, czujesz tą atmosferę tak od środka, ciągnie na ring? Ja wiem, kontuzję, ale abstrahując od tego.
Właśnie dostałam propozycję takiej pożegnalnej walki, ale czysto towarzyskiej, takiej pokazowej. Może i fajna, pomyślę, natomiast świetnie, bo nie wiem, spotykam trenerów, z którymi gdzieś byłam na galach, gdzie niektórzy byli w narożniku, coś, ekipę, więc sympatycznie. Ludzi nie widziałam 100 lat, więc fajna atmosfera.
A powiedz, gdzie pas w domu jest, w którym miejscu?
Taką mam pod łóżkiem, jest, no, szuflada. Taka, tak się podnosi łóżko i tam jest wrzucony. Mhm.
Zaglądasz, nie?
Dwa, nie, trzy są.
Zaglądasz tam do nich?
Znalazłam ostatnio. Koleżance pokazałam, zrobiła sobie zdjęcie. Aha, są. Nie, ja mam taki bardzo duży dystans. W domu nie ma ani jednego pucharu, reszta jest, bo mam sporo jeszcze z kickboxingu, tak, 11 lat, parę razy mistrzostwo świata, Europy, zawodowy kickboxing.
Było trochę sukcesu.
W piwnicy u rodziców jest. Także, że nie mam duży dystans do tego, co robiłam kiedyś.
Wiem, że zaraz będą walki dziewczyn, nie zabieram ci czasu, bardzo ci dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.